Cześć, cześć kochani widzowie, to ja, Miss Ania. Dzisiaj otwieramy kolejne okienko w naszym kalendarzu youtuberskim. Ale musimy, widzowie, jakby zaraz, zaraz oczywiście otworzymy nasz kalendarz czekoladkowy, bo zawsze przed odcinkiem to robimy. No to muszę informację. Nie wstawiłam 14 okienka i 15, bo 14 już wytłumaczę dlaczego. Jak widzieliście po shortach, miałam dla was 14 zrobić, jak to powiedzieć, ending chciałam widzowie wam wysłać, ale mi się nie udało go skończyć. No i po prostu nie wysłałam. A już było późno, to mówię, co ja o tej godzinie nagram dla was. Bo to już darowałam se. 15 też widzowie zaczęłam robotę, żeby dokończyć i też mi się widzowie nie udało. No i wczoraj wam w sumie puściłam taki, jak to powiedzieć, smutną informację, że się nie uda. No i widzowie, za te dwa dni dzisiaj jakby będzie odrobimy. No normalnie dzisiaj jest 16 okienko naszym youtuberskim, no ale muszę odrobić widzowie dla was. I nie wiem, jak to wam powiedzieć, które okienko dzisiaj otwieramy, bo to jest zwariowane. I po prostu nie wiem teraz, co otwierać w tym, widzowie. Możemy tak, widzowie, zrobić, że teraz otworzę dwa okienka, 14 i 15. W sumie ja już wcześniej to otworzyłam i wiem, jakie czekoladki, ale wam pokażę. A 16, jak to powiedzieć, 16 okienko w następnym odcinku, bo dzisiaj nadrabiamy, widzowie, odcinki. Teraz, widzowie, jeden odcinek i za, powiedzmy na przykład za 14 albo za 15 minut obojętnie, widzowie. A w kolejnym, widzowie, po prostu jeszcze jeden film nagram, a dzisiejszy taki normalny, który powinien stawić. To zobaczę, jak nie, to widzowie z tych dwóch po prostu będzie, że będziecie traktować jako też dzisiejszy. No dobra widzowie, już tyle nagadałam się <laughs> widzowie, no musimy oczywiście otworzyć dzisiaj nasz czekoladowy. No to widzowie, trochę musimy się cofnąć od w sumie do czternastki. Już widzowie szukam tej czternastki, bo trzynastkę to my otwieraliśmy, już nie pamiętam. Teraz widzowie czternastka, już szukam widzowie. O, jak coś to tutaj jest, pod kopytkami. No i na szczęście tą czekoladkę widzowie nie zjadłam. I jest nią widzowie czapeczka. Fajne. No i w środku mamy widzowie, jak ktoś chciał wiedzieć, kucyka o imieniu Easy. To jest widzowie w tym okienku numer 14. No i jeszcze widzowie pokażę wam jeszcze teraz 15, a następnie pokażę wam 16, co się kryje.
No i już widzowie otwieram. I co nam się trafia? Jaka czekoladka? Ptaszek, jak widzicie. Ptaszek. A w środku mamy tutaj naszego Hitcha, tak się nazywa ten kucek, jak ktoś chciał wiedzieć. No i to jest widzowie z tych dwóch okienek jakby nazwę robiłam. Z naszego czekoladkowego. A szesnastkę, jak wam mówię, no to oczywiście już nawet ja nie będę wam pokazywać, bo ja już ją widzę. To następnym widzowie, jak nagram kolejną, bo dzisiaj będzie na pewno na kanale drugi odcinek, no to wam oczywiście pokażę to 16. okienko. No to co widzowie, no ja was oczywiście <laughs> zapraszam oczywiście na odcinek, bo taką widzowie małą dzisiaj rzecz otworzymy. To widzowie, to zapraszam was na odcinek. No i widzowie, jaką dzisiaj rzecz sobie otworzymy, no to widzowie otworzymy kolejną saszetkę z Lego Minifigures z serii 23. No i zapomniałam wtedy, jak pierwszy raz otwierałam, wtedy nam się, widzowie, pamiętacie, na 6 grudnia, to dawno, trafił nam się oczywiście popcorn z tej serii. Pamiętajcie. A dzisiaj widzowie otworzymy kolejną, jeszcze mam jedną widzowie. I zobaczymy, co tu się mieści widzowie w środku. Jaka figurka. W sumie jest wyczuta widzowie, bo ją już pierwszą jakby saszetkę kupiłam. I zapomniałam pokazać wtedy, że Limited Edition to limitowana edycja, no i można zebrać aż 12 minifigurek. No to trochę sporo widzowie na tą serię. No i jak pokazywałam, no to tu mamy niektórych, jakie możemy widzowie trafić. Możemy dziadka do orzechów, elfa, taką fajną słodką dziewczynkę, kapitana, wilka, robota, indyka, jakąś rycerkę. Wszystkich tu jest niepokazanych widzowie. No ale widzowie, no co, zacznę, chyba otwieram widzowie, no bo co tu można jeszcze o niej mówić. To już was na razie jakoś... O, dobra, jakoś trzymacie się. Bo widzowie, nie dam rady widzowie otworzyć saszetki, jak mam widzowie jedną <laughs> rękę, tak. No to już widzowie otwieram tą minifigurkę. Napiszcie, czy kupowaliście z tej serii jakąś saszetkę. Czy macie jakiś zamiar. To napiszcie mi w komentarzu, czy to jak coś widzowie wyrzucę. Czy kupiliście widzowie. Czy macie bardziej widzowie coś z tej serii, z tej. No i widzowie, zobaczmy, co nam się tu trafiło. No jak znamy, no to oczywiście nasza oczywiście ta. I co tu mamy?
O, coś zielonego, podstawka. No nie. <laughs> Mamy smoczka. No. Tak, to jest smok. Ma No tak, to jest widzowie smok. Skrzydła, ogon i osobnym foliówce. Dobra, zaraz się widzowie temu przyjrzymy figurce. Dobra, to na razie odłożę. No i widzowie, ja tą figurkę. Zaraz instrukcję, to nie instrukcję, przepraszam, nie, tylko ten, już wam otwieram. Dobra, widzowie, <laughs> najpierw zaraz zobaczymy tą oczywiście ulotkę, bo już ją znamy. Chyba nic nowego tu nie ma pokazane. Ale złożymy naszą figurkę. Oczywiście jest nim oczywiście, widzowie, smok. Widzowie, chciałam z tej serii trafić smoka, bo ja kocham, widzowie, smoki. No i ja, widzowie, tego smoka, widzowie, wyczułam. To powiedzieć. To folię też wyrzucę. No i oczywiście nożyczki już nie będą mi potrzebne, bo w sumie do czego. Podstawkę to zwyczajna. No i co, widzowie, składam naszą smoczycę. Smoka czy smoczycę? A nie, widzowie, widzę, że ma dwie buźki i ma dwie. To na razie wybiorę taką spokojną. I to jest <laughs> bardziej dziewczyna, widzowie, niż ten. Załóżmy... A nie, widzowie, <laughs> co ja robię? Ja źle robię, poczekajcie. Przecież ogon muszę jej założyć. Poczekajcie, coś ja źle robię. Czekajcie. Dobra. Bo zapomniałam, przecież ona ma tu przecież jeszcze ogon, widzowie. Przecież trzeba jej przecież dać ogon. Przecież bez smok, bez ogona to nie może tak być, widzowie. No dobra. No to mamy już tułów i ogon smoka już. Zaraz się przyjrzymy oczywiście tej minifigurce. Zatem, widzowie, te skrzydełka musimy jej podarować. No i jaką tu twarz się zdecydować? Mamy, widzowie, taką. Taką niedobrą. Taką, gdzie niespokojną dziewczynę, a tu mamy taką spokojną. Nie no, widzowie, weźmy taką spokojną dziewczynę, no bo chcemy mieć jakiś tej. Okej. No i zakładamy ten. A, przedtem, widzowie, muszę jeszcze dodać, widzowie, rogi. Tylko nie wiem, w którą stronę, chyba w tą.
No dobra. I w sumie widzowie, zobaczcie, dostałam dodatkowy. Fajnie, spoko. Dobra, i zakładamy jej tą głowę i mamy gotowego smoka. No i przyczepiamy oczywiście na podstawkę. No i już wam pokazuję, jak to widzowie wygląda. No i widzowie, jak widzicie, i mówię naprawdę 100%, że ja widzowie specjalnie pierwszą figurkę wyczułam smoka, bo chciałam z tej serii mieć tego smoka zielonego. Widzowie, naprawdę, no chciałam w sumie na początku to zdobyć ją, bo w sumie to jest dziewczyna, ale naprawdę tego smoka chciałam zdobyć. Bo ten strój naprawdę jest ładny, widzowie. I powiem wam widzowie, że łatwo wyczuć tego smoka bym chciała. Widzowie, ja poszłam do kiosku pierwszy raz po tą figurkę, bo najbardziej chciałam właśnie smoka wyczuć. W sumie popcorn. Jeszcze wrócimy się do popcornu. Też w sumie chciałam, bo też mi się w sumie podobał. Fajny, taki wiecie, kinomaniak. Ale naprawdę 100% chciałam tego smoka zdobyć, bo mówię, fajny jest widzowie, no i ja kocham widzowie smoki. <laughs> No i przejdziemy naszej się figurce. No widzowie, no i... A, zapomniałam też widzowie, jakby powiedzieć, jak można wyczuć tego smoka. Powiem wam łatwo. Widzowie, po tych skrzydłach, bo to widzowie jedyna figurka, która mi ma widzowie takie skrzydła. No i przez trochę przez widzowie ogon. Jak widzowie wyczujecie w saszetce takie coś długiego, no to znaczy widzowie, że to jest widzowie ten. Ale bardziej widzowie można wyczuć przez te skrzydła, no bo ten. Bo głowę to bym chciała ciężko wyczuć, ale przez skrzydła można ten. Jak widzicie, mamy tutaj tors taki smoczy, tutaj takie ten ogon fajny, skrzydła takie malutkie, ale ładne, no i ta głowa tego smoka. Naprawdę piękna te rogi, no naprawdę piękna widzowie figurka, naprawdę. Chyba moja będzie najulubieńsza też. No i oczywiście jak pokazywałam tą drugą twarz, ja nie wiem, tutaj jakby dziewczyna <laughs> nasza tu dzielenie tego smoka, widzowie, bardzo się chyba zdenerwowała, nie wiadomo czy nad kogoś, czy coś, nie wiadomo o co jej chodzi, ale naprawdę ta mina naprawdę jakby nie wiem, na przykład gdzie są moje prezenty, coś takiego widzowie, bo niedługo widzowie święta, to może tak być, że albo gdzie są moje ciastka, czy coś takiego, takie wiecie, zdenerwowanie na przykład, że a se luzik idę, na przykład, a idzie sobie widzowie po, nie wiem, powiedzmy po swoje ulubione ciastka, ona patrzy w lodówce i nie ma i tum, przepraszam, ten, że ten, i mówi, gdzie moje ciastka? No i po prostu idzie w winowajce i ten. Naprawdę, no spoko, naprawdę fajna ta twarz. I sama sobie figurka. Widzowie, Oczywiście ta figurka też, widzowie, nie ma widzowie dodatkowych, ale w sumie nie dziwię się im, że nie dali tutaj jakiegoś elementu. Z tego względu, widzowie, no bo tak sama sobie ma dużo elementów, bo ma, widzowie, skrzydła, ogon i fajny ten. Do popcorna oczywiście, jak omawialiśmy, zapraszam cię odcinek, co otwieraliśmy pierwszy raz, no to mogli dać mu jakiś popcorn czy jakiś bilet, bo tutaj tak słabo, bo nie ma takich więcej rzeczy. Ale nie, że narzekajmy. No dobra, widzowie, figurka daje jej, widzowie, 100 na 100, bo naprawdę mi się strasznie podoba ta figurka. Fajna jesteś, naprawdę. No dobra, widzowie. I widzowie też się zastanawiam, dlaczego widzowie oni wzięli elementy, jak to powiedzieć, sami widzieliście, we folię? Nie rozumiem ich. No i też się dziwię, dlaczego widzowie dostałam w sumie to fajne, ale w sumie zobacz, poczekajcie, widzę, mam pomysł, co możemy zrobić. Czekajcie, odłożę wam. Mam dobry pomysł. Czekajcie. Oj. Coś spokojnie, po prostu płytka mi spadła, bo chciałam coś podarować naszej smoczycy. Nie wiem, czy mi się to, widzowie, uda. Oj. Przepraszam, widzowie, was, naprawdę. Spadliście, no przepraszam, widzowie. Poczekajcie. Nie wiem, czy mi się uda, ale spróbuję. Jak nie, to widzowie po prostu się nie powiem wam, co chciałam zrobić. Czekajcie. Trudno jest tutaj, ale czekajcie. O, widzowie. Dobra, stój tutaj. Dobra, już wam, widzowie, pokażę, co zrobiłam z tym elementem, bo widzowie chyba, nawet chyba ten. Zobaczcie, dałam jej po prostu ten element do rączki, ten jakby kieł od tego, bo widzowie pomyślałam przecież, no może traktować jako, nie wiem, jakiś kieł, albo po prostu ostre pazury, widzowie, no taki jej dałam na ten. Nie powinna mieć tego, ale pomyślę później, czy widzowie gdzieś schowam ten dodatkowy element, czy po prostu on niech u niej w ręce zostanie, będzie miała taki element. No dobra, jeszcze przejdźmy sobie do tego. Nie wiadomo, czy coś tu nowego, bo zawsze z tyłu są jakieś instrukcje, widzowie. Jeszcze jak coś, to widzowie pokażę wam oczywiście, jak się przyjrzyjcie, widzowie, naszej widzowie smoczycy, ona będzie na was zaglądała, a ja oczywiście otworzę, jak to gdzieś.
Naszą instrukcję. Coś mi się tu nie udało, ale spokojnie. Okej. Dobra. Już tylko ją rozłożę, tą jest naszą. No dobra, widzowie, już mam. I tył się, widzowie, nie zmienił. Mamy tutaj, widzowie, cały czas, widzowie, elfa, rycerkę i naszego statka, jak tu, widzowie, to złożyć. Dziwne, widzowie, że nie dali instrukcji do smoka, nie wiem, przecież on też ma więcej elementów. Ale wiem, jak to złożyć, to w sumie to ten, ale tu, nie wiem, tutaj po prostu tak dali. No i tutaj mamy z tyłu jeszcze, jakie tu można trafić figurkę. Już mamy, widzowie, na pierwszej liście już zaznaczyłam sobie, że mam popcorn. A teraz, widzowie, jest, widzowie, nasz smok. Naprawdę. No i widzowie, napiszcie, czy macie jakąś z tych figurek. Ja jeszcze, widzowie, kogo bym chciała, widzowie, trafić, już wam mówię. Bardzo bym chciała, widzowie, tylko reniferkę bardziej, bo, widzowie, podoba mi się, widzowie, ten strój, tak świąteczny i, widzowie, ten prezent w sumie, bo można nawet ten prezent fajnie użyć. Robot, widzowie, mi się też podoba. Fajny jest, widzowie, ta robotynka. Naprawdę fajny ten strój. Jeszcze myślałam o wilku, ale wzięłam decyzję, że chyba jeszcze bym chciała trafić robota, widzowie, i reniferka. Zobaczę, widzowie. No i tutaj już widzieliście tą stronę. No i widzowie, ja ten odcinek, widzowie, zakończę, widzowie, no bo co tu mówić, widzowie, o figurce. Napiszcie, czy wam się ten smok podoba, bo mi strasznie, widzowie, się podoba. To co, widzowie, ja się z wami oczywiście żegnam. No to na razie.